Witam was w Out of the Machine. Jakby co, to ja, Kokosanek001. Już myślałem, że się pojawi coś innego, bo w tym fangame'ie mogą się pojawić różne nazwy, na przykład Bendy and the Ink Machine albo Bioshock. To prawda, okej, zaczynamy. Drogi Henry, wygląda jak dekada od naszego ostatniego spotkania. Wierzę, że zrobiłem coś specjalnego. Chcę, żebyś to zobaczył. Pamiętasz stary warsztat? Jeżeli wrócisz do miasta, złóż mi wizytę. Obiecuję, że to będzie warte. Twój Joey Drew. Albo Joseph. Joseph, jak to woli. Okej. Jesteśmy. Follow the path. Come find his little secret. Okej. Jakby ktoś się zastanawiał, co to za gostek, to to ma być Bendy, ale to jest Oli. Postać z 2000, prototypu z 2017. Mam ten prototyp na swoim laptopie. Ogram go zaraz. To jest złe, nagrywać kogoś bez zapytania się najpierw. Okej. Czyli trafiliśmy do Joey Drew Studios. A nie, bo do Lighter Side Films. Ale moja. Okej. Idziemy. Siemka, Oli. Ty zawsze miałeś aż tak duży uśmiech? O, Alice Angel, I think. Ten uśmiech nie wygląda jak naturalny. I radio zaczęło działać, to nic dobrego. Mogę raz. Wyglądało tak, okej. A tamten uśmiech? Wydawał się ciutkę większy. I jest ciutkę większy. To nie jest normalne, ale okej. Coś ciekawego. Ta gra jest jakby trochę przemodelowaną wersją oryginalnego prototypu i alfy. Gdzie tutaj nie ma tekstów. Turn on the ink machine. Pusto, nikt tego nie napisał. Isn't it interesting? Isn't fun?
Gostu, tak ty to napisałeś? Oli, czy ty to napisałeś? Ja się pytam. Okej. Jaki był jeszcze raz? Odpal maszyna atramentu, no łatwizna. Ink Machine czy Lazarus Machine? Nie ma napisu Ink. Zawsze był napis Ink. Nieważne co się stało, zawsze on był. Okej. I nie ma kartonu, no super. No to jest deska. Break room. Zaraz. A, przerobiona wersja zupy bekonowej. <laughs> Klasyku Bendiego. Okej. Okej, Borys. Oli zabił Borysa. House of Dreams. Art is dead. Boris the Hound. Czy to był Boris the Wolf? I idziemy dalej. Pojawiłeś się. He ha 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 ha. Okej. Nie pukajcie za dużo razy do nich drzwi, bo w końcu ktoś może wam odpowiedzieć. Rada Kokosanka. Okej, coś przydatnego. Okej. Może trochę się cykam, bo to jest to podobizna pierwszego prototypu, a w pierwszym prototypie był ten karton Oliego, który się chodził za graczem. Okej, nie dosłownie chodził, ale się no przemieszczał. No jest. Tu wcześniej albo były półki, albo ja po prostu przesadzam, ich tutaj nigdy nie było. Ta gra ma przedstawiać anemoję. Taka choroba. O. Spróbuj zapukać. Wyglądasz normalnie.
Okej.
Joey's a madman. He's had me install these little pedestals in the break room. And he keeps talking about that machine and how the day is getting closer. What day? I know when everyone left, he told me that his plan had changed. But then why do we need all this ink if we're not making cartoons? Tell you what, this man is... If I have to fix one more of these pipes.
To jest ktoś na podobizny Williego Franksa z oryginału. Ja pier... Zaraz. Ty miałeś kółka dookoła oczu. Nie wyskakuj dwa razy! No serio, trochę już przestraszyłem tymi dwoma naraz. Wrong, what's wrong? Not quite what you remember. Oli, nie pogrywaj ze mną w takie gierki, okej? Ja wiem, jak się bić. Jeżeli jesteś tylko kartonem, to mogę cię łatwo rozwalić, wiesz o tym. Tylko że... Super, do horroru dać jeszcze latarkę, no genialnie. Borys. Borys. Nie. Send help. Wait. Benson. Papa Benson, ja chcę żyć. Okej, wiem, Borys uciekł. Zazdroszczę, że ja nie mogę. Może coś tutaj będzie ukrytego. Kto wie. Okno. Okej, nie ma okna. Wyjść. Nice try, come see me here first. No fajnie.
I'm out of here.
Okej. Oli, pokazuj, co potrafisz. Okej. Okej, rozumiem, przepraszam. Au. Nie mogę biegać. Belief has made it so. He died here.
Joey?
I do love these new cutouts. You can put them anywhere. You could put them right next to your desk and have Bendy watch what you're drawing. I have a great feeling that my hard-working team is also going to love them.
Jeżeli to był Joey? O, co można z tym robić? Tu musi coś być. Przekroczyłem tylko próg jak w klasycznej alfie. To chyba nic więcej nie ma. Oli, dlaczego ty mrugasz? Ta The End, ale dlaczego on mrugnął? On nie powinien mrugać. Original Chapter 1. Game Design Mitli, Mike Desianis, Demitli, Demitli. Music. Every music box sing along with Bendy. To w końcu tutaj jest Bendy czy Oli? Himself. If you change the past, would you ever be able to tell? No okej, Oli. Okej, to chyba jest zapowiedź drugiej części, drugiego chaptera. Lecz, czekajcie chwilę. Tutaj musi być coś więcej. Dear Henry, ta bla bla bla. Tutaj musi być coś więcej. Okej. Jeżeli będzie coś więcej, to puszczę. Sprawdzamy. I to co dalej? Teraz. Czy jest pewien błąd? Tutaj jeszcze. <laughs> Istnieje! To zadziałało w oryginalnym Bendym. Sobie chodzić. Lecimy. Tutaj się za dużo nie zmieniło. Ja chyba Terminatorem z tą siekierą. A tam coś szło.
Szkielet. Brakuje krzesła i trumny brakowało. Okej, out of the machine. Out of the ink machine. Ja zawsze ink zapominam. If you change the past, you'll never be able to tell. I znowu Oli. O, widzę tego szkieleta. On tam czaszkę ma. No i co ci to da, co? Okej. To było Out of the Ink Machine. Może nagram drugi odcinek z sekretów, kto wie. Dziękuję, do widzenia. I widzimy się w następnym odcinku.